A dopiero za chwileczkę będą oni w piątce. Armut z teleportacją pojawi się tutaj co prawda na miejscu, czy Wunder razem z Jankosem chcieliby zamieszać w Dragon Pit. O, mówiłem! Infinity Edge! Wszystko wyliczone! Po co się w ogóle martwić Smite'em? G2 bierze wszystko, co na mapie. To należy do nich.
Pogoń od krokodyla, ma flasza, czy będzie się obracał, czy Goredrinker jest dostępny? Zoe trafiła bąbelkiem, czy niskiego ktoś pokus gromi?
O, upset!
W pułapce zgarnia killa, Vetheo soluje się z niskim, 1 na 1, Zoe czy ma szansę? Selfmade szykuje szarżę, lecz nie ma jak tego zagrać, ależ mecz!
Zegar! Jeszcze trafił!
Trafił bąbelkiem, jest flash, jest Star, co wyprawia Vetheo?
Więc patrzę tutaj na Panteona, myślę, że on będzie po te przedmioty się udawał.
Ja też na niego patrzę teraz, Tomek. Mam ku temu powód. O, na dwóch!
O, ale świetny stun!
Pięknie Nikiski wyczekał, aczkolwiek Arbuz przepycha przeciwników, również Humanoid, ale Stein wyciągnięty z powierzchni ziemi! Co to było, Niski?
O, dive w ich wykonaniu, no mają...
Nie no, ale że White Knight dał się tak zaskoczyć. Hylissang podchodzi, gdzie jest Ultimate?
Ej, upset?
Idą po fraga!
Co jest? Ale co byście tu zagrali? Jasny gwint! Co tutaj? Co jest? Dlaczego ty erki wcześniej nie zagrałeś, Upset? No nie, no co tu się w ogóle stało? Ja to chcę zobaczyć!
Biegnie Selfmade po piątego fraga. Selfmade 4-2-0.
No nie wiem, nie wiem, stary, duży gnar.
Abbedagge powinien być martwy, niezależnie od sytuacji. Musiałby tutaj jakoś fantastycznie ograć.
No, pierwsza bomba nie trafiona, zobaczmy, fosforowa również. Oj, z tymi screenshotami trochę ciężko, a jest teleportacja na miejscu. <laughs> Jednak kiedy już trafia, to wysadza. No ale Irelia teraz, za to ultimate, tylko wiecie co, Corki jest po prostu zbyt potężny, dwa zabójstwa! A zobacz, swoją drogą przyjdzie ponownie Skins. I tym razem się udało do 3 razy sztuka, gratulacje! Blue ponownie poszedł ultimate, ale Real Warp! O, jakim prawem!
O, 20 parę punktów zdrowia.
Kolejna dzida od Jankosa trafia.
I kolejne zagranie! Jankos zgarnia tę eliminację, ale powiem tak, MVP jest tym, kto to wymyślił, <laughs> bo tyle, ile rozrywki to nam daje w tym spotkaniu, to jest szok.
Ale kiwka, zobacz. Kiwka zagrana.
<laughs> Nie no, totalny kozak. I to jeszcze kanon minionem twoim własnym, nie da się grać.
I myk! Przeciwnika, on nawet nie wie.
6
Odpowiadam na twoje wezwanie. Nie no, nie ukradnie tego Nashora, to byłaby tragedia dla Astralis.
Czyżby? Dobra, może nie. A może tak? Avahir nie udał. Tak, zrobił to!
Nie!
Ja się kręcę!
Nie wierzę w to, co więcej, zgadnij w najlepszym momencie, bo Ryze dostaje natychmiast tego buffa. Z rozpędu weźmie jedną wieżę. Może uda się więcej, bo nadchodzą kolejne creepy, patrz na sieczkę na rzece!
Oni wygrywają teamfight!
Upset razem z Hylissangiem przerywają recole. Czy to może być skończona rozgrywka? Niski ma tutaj katapulty, część odciąga tutaj Magi Felix, Astralis próbuje recallować, Nexus zaraz może być nagi, teleportuje Fnatic. Ta gra jest pokręcona. Bwipo ledwo wstał i już ciska TPK, przerywane recole, Nexus jest nagi. I w ten sposób, panie i panowie, 10 sekund temu mówiliśmy o powrocie Astralis, ale teraz mówimy o Rozgrywki przez Fnatic. Są zbyt dziwaczną drużyną, żeby wszystko przyszło od razu do normy. Ma ulti, więc jest bezpieczny.
No właśnie, nie wiem, czy on nie będzie chciał wchodzić w nich. Oj, solóweczka! Wydaje mi się, że to robi Marcin Jankos Jankowski double kill!
Rzeźnik z Poznania!
Od plecu White Knight, ale czy zdąży? To jest moje główne pytanie, ponieważ idealna pozycja z Crownshot! W końcu te piórka zdały swój test! Jest Kla, no nie wiem, jeżeli tutaj byłbyś w stanie kogoś zabić, to byłoby idealnie, ale Crownshot dalej kajtuje double kill na konto midlanera Vitality.
Renekton!
Kto by się spodziewał, że tak potężna może być ta postać?
Renekton Mareda! Renekton Mareda i cały czas wali w tym teamfightie! Triple kill dla White Knighta! I teraz pytanie, czy jest w stanie dorwać się do kolejnego fraga? Szygenda próbuje dobiegnąć do Skinsa, ten spowolniony, będzie quadra kill dla White Knighta!
O, stracił bumerang.
I teraz pytanie, czy złapie pętę?
Go Penta! Oj, dasz za ścianę, czy przeskoczy przez niego Szygenda? Spowolniony! Pentakill dla zawodnika Astralis!
I nie wiem, jest dobrze.
Dive, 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 dive. Brak. Ładnie to ogrywa Hirit.
O!
Bwipo prawdopodobnie zginie, tak, jest jeden frag!
Ja cię kręcę, to jest 2 za 0.
To będzie 2 za 0, co się dzieje? Fnatic postradało zmysły!
Nawet nie mamy czasu porozmawiać o powtórce.
I jednak musiał tutaj steleportować. I w tym momencie nawet Fnatic mogłoby sobie już odpuścić, ale stwierdzają, że lecą do końca.
Fnatic.
3000, 2000, czy Smite na miejscu będzie? Wystarczy to wziąć! I owszem, bierze to Selfmade, a w takim wypadku chyba Fnatic ma całkiem niezłą pozycję, żeby po prostu wygrać tę walkę.
Czy na pewno?
No nie wiem, patrzę, Selfmade ponownie kajtowany. No i na cztery osoby! Nagle czterem sprzed oczu światło zniknęło! Nie idźcie w jego stronę! A może powinniście, bo wtedy cokolwiek byście zauważyli w tym teamfighcie. Kulka pod waszymi nogami tylko czekała, abyście tam stanęli.
Czy w końcu się na coś zdecydują?
Wuder się rozpędza.
Mikyx! Agresywne wejście do przodu Rekkles. Nie może znaleźć wystarczających obrażeń, ale G2 w tej walce nie wygląda źle. Limit, mało punktów zdrowia. Gilius defensywnie używa swojego ultimate'a. Schalke się gubi w tej walce, chociaż Broken Blade i Gilotyna oznacza tonę obrażeń. Nie ma Rekklesa w tej walce, tylko Jankos i Caps przy życiu. Czy będą w stanie wykończyć chociaż Broken Blade'a? Nie!
O, triple kill!
Triple kill na jego koncie!
Leczy się!
Kolejne leczenie! Broken Blade to robi!
Penta!
Quadra kill! Schalke idzie po pentę! Schalke idzie po ratunek w tej serii! Schalke może iść po zwycięstwo i po przeciwny Nexus. Czy to będzie penta? Druga penta w tym sezonie LEC! Tak, i to na Dariusie w takim spotkaniu! Broken Blade! To było niesamowite!